Przyszedłem tutaj, tak się przysłuchuję. Pierw na wstępie powiem kilka słów. Panie Przewodniczący, to się do Pana odnoszę. Prosiłbym, żeby na przyszłość się nie stwarzało takich koligacji, bo tutaj ze słów pana Szczepaniaka nie było żadnych obroń. Każdy ma prawo do wypowiedzi swobodnej, celowej.
Ja pana Szczepaniaka nie obrażałem. Jeżeli pan odebrał to, że ja go obrażam, to ja się zapytam pana Szczepaniaka, czy ja obraziłem?
Nie, nie, że pan przerywał. Chwileczkę. Ja panu powiem, że pan przerywał sedno sprawy.
Ja nie przerywałem, ja zadawałem pytania wspomagające.
Nie, tak. Proszę. A teraz proszę o uzasadnienie. Każdy ma prawo do swobodnej i rzetelnej wypowiedzi, a nie w trakcie jej przerywać. To pana mówiłem i uprzednia rada była, pan Haniaszyn też wiedział o tym. I pan ma w zapisie.
Naprawdę wyjątkowo nie przerywałem dzisiaj. Jeżeli pan Szczepaniak uważa, że ja nie dałem mu się wypowiedzieć, odnoszę się do pana Szczepaniaka, to jest pan w błędzie.
No. Dobrze, dobrze. Ale tu już pan wchodził w słowo.
Muszę potwierdzić, widziałem ten, tutaj pozostało ile minut. Pan przewodniczący dzisiaj naprawdę wyjątkowo udzielił mi dłuższego czasu.
No, dobrze.
Więc omińmy ten temat, będzie łatwiej dłużej.
Ale przejdźmy do meritum sprawy. Jest mowa o rondzie, o wszystkim. Młodzież szkolna jest bulwersowana. Tutaj troszeczkę jestem zintrygowany, że tutaj nie było takiego konkretnego nagłośnienia, jak tu pan burmistrz wypowiadał się, czy pani skarbnik, bo tutaj na galerach nie słychać za bardzo, ja mam trochę przy tym problem. Bo teraz przewodniczącego to słyszałem bardzo dobrze.
To zapraszamy do przodu.
Ale dochodzi taka sprawa. Dzieli młodzież szkolna, szczególnie LO, gimnazjum, wiedzą, czy to jest prawda, czy to jest fałsz, nie wiem, ale obawiają się utrudnienia dowozu dzieci do szkół, że będą te dzieci, która komunikacja jest zabezpieczona, że do liceum dowożą, że będą się spóźniać, bo będzie autobus wystawiał ich na PKS-ie. Tutaj do pana kierownika Jaskulskiego. Jeżeli to jest prawda, że autobus PKS-u rano nie będzie dostarczał dzieci, żeby się nie spóźniały do szkoły, to proszę o zmianę tak zwanego trybu lekcyjnego, żeby nie było tego zastoju nauczania. Druga sprawa, bo jeszcze za chwileczkę powiem na temat tego ronda, nie? No, PKP, ale mniejsza o to. Druga sprawa mnie bulwersuje, że parę tygodni temu Ukazał się artykuł na 500+. I tutaj, szanowni radni, prosiłbym, żebyście troszeczkę tą sprawę, może to radni, może tam ktoś inny, to tam do dziennikarzy.
Nie rozumiem, mamy się tym artykułem zająć?
Ale jest jedna rzecz, że
W jakim czasopiśmie?
ja wiem, ale nie ma chętnych.
No ale pan mówi o artykule jakiś...
Ja mówię, to chyba w powiecie nakielskim.
Nie, ale proszę ściśle na temat, a nie, że pan artykuły czyta. Wiele osób czyta gazety i różne sprawy ich interesują.
Że w powiecie nakielskim. I teraz panu powiem, społeczeństwo gminy jest zbulwersowane, że niby mają tam biorcy otrzymać talony. W bonach tak zwanych. I teraz jeszcze jedno powiem, niech pan mi nie
Ja panu odpowiem. Nie my decydujemy o 500+ i zasadach przyznawania tego. Nikt z Rady się tym nie zajmuje.
Ja wiem. I teraz o co tutaj chodzi? Bo wiem, że dojdzie do takiego po prostu skandalu tutaj u nas w gminie. Rodziny niektóre się boją. Odgrażają się różnymi tam konsekwencjami co do wprowadzenia takiego systemu. I jeszcze je brzmi zapytanie, że jeżeli, bo to jest rządowy projekt, nie nasz tutaj gminny samorządowy, ale jest jedna rzecz. Obawiam się, że jeżeli to wpłynie na ogół biorców, nie, to, a my jesteśmy tutaj jako samorząd lokalny, a nie tam rządowy, tak jak wojewoda i tego, bo to jest wysłannik wojewody. My wybieramy tutaj tylko burmistrza. I teraz jest jedna rzecz. Jeżeli tutaj ktoś zmienić chce, a druga wersja, że niby to zaoszczędzenie w bonach ma iść na rondo na ten kapelusz tam koło ośrodka.
Nie wiem, pan opowiada jakieś dziwne historie w tej chwili i ja to pan, ja myślę, że to zakończymy.
Nie, ja tylko mówię to, co ulica. Ale chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę.
Żadnego ronda za 500+ nie będziemy budować, proszę pana.
Dobrze, ale ja wiem też doskonale, ale chwileczkę, ja słucham, co ulica mówi, a co się tu dzieje.
To ja panu gwarantuję. Ale i pan mówi bardzo niezrozumiałe sprawy i tutaj w zasadzie nikt nie wie, o co chodzi w tej chwili.
No też o to chodzi, że wy nie słuchacie, co się na zewnątrz dzieje, tylko w wąskim gronie, a to trzeba słuchać ogółu, a w ten czas podnosić wszelkie wnioski i konsekwencje.
Dlatego skończmy ten temat.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Rozumiem, że państwo nie mają już więcej pytań.